Bardzo nam miło, że jesteście tutaj z nami. I teraz chciałbym jeszcze podziękować oczywiście organizacji, instytucji, dzięki której ta transmisja jest możliwa, czyli Biurze Parlamentu Europejskiego we Wrocławiu. Dziękujemy bardzo za pomoc w transmisji, za zorganizowanie jej. No i bardzo szybko teraz przechodzimy do rzeczy, bo czeka na nas 8 wspaniałych tekstów podzielonych na dwa bloki, a także dyskusje na tematy poruszane w tych czytaniach. No i po raz pierwszy będziemy mieli też nagrodę publiczności. Nagroda publiczności wygląda tak, że głosują tylko osoby będące tutaj na miejscu. Przepraszamy wszystkich online. I te osoby przy rozpoczęciu bloku drugiego będą mogły pobierać karty do głosowania i oddawać je w dowolnej chwili wedle uznania do odpowiedniego miejsca przy wychodzeniu z sali. To czytanie, które zyska najwięcej głosów, stanie się oczywiście, zostanie nagrodzone nagrodą publiczności po raz pierwszy w tej drugiej edycji. A teraz proszę o przedstawienie jury.
Dzień dobry, witamy jury w składzie Magdalena Chrzczonowicz, Olga Gitkiewicz, Kamil Bujny, Weronika Szczawińska, Alina Szeptycka.
I teraz oklaski. Pierwsze czytanie, Szpieg z Krainy Głuchych. Autorzy Edyta Kozub, Marek Śmietana i Łukasz Wójcicki. Występują Edyta Kozub, Marek Śmietana, Łukasz Wójcicki. Audio wstęp. Na scenie są trzy osoby w strojach okołosportowych. Stoją w świetle w niewielkich odległościach od siebie. Jedna osoba jest słysząca i ma mikrofon na statywie i laptopa przed sobą. Dwie pozostałe osoby są głuche. Jedna używa PJM, a druga miesza polski język migowy z techniką Visual Vernacular, czyli poezją wizualną, wykorzystującą ciało do opowiadania historii. Zapraszamy.
Dzień dobry.
Jak myślę o tym słowie, to mam skojarzenie z przemijaniem życia. Pieniądze można wrzucić do tej rzeki prąd wszystko zabiera, wszystko się wytraca, pieniążek porwie prąd. Woda jest tam brudna, w górach jest inaczej. Lubię mały strumyk w naturalnych warunkach. W Nowej Zelandii nie pamiętam, jak się nazywało to miejsce, jak się nazywało to miasto, jak się nazywała ta rzeka. Ja nie przechodzę przez most od razu, tylko zatrzymuję się i przyglądam, jak ta woda płynie z prądem. Nie można zatrzymać swojego życia, nie można cofnąć się w czasie. Życie miła, to jest natura, nie jestem zły na to, myślę o tym, żeby iść do przodu jak ten prąd tak samo. Ja to akceptuję, tak świat wygląda. Nie mam z tym problemu, znam to. Gdybym mógł się cofnąć, to w liceum chciałbym więcej się uczyć. 11 lat przerwy do końca szkoły. Gdy zacząłem studia, chociaż czasem myślę, że nie. Skłamałem. Wtedy inne myślenie miałem. Pracowałem, żyłem, doświadczałem. Gdy poszedłem na studia, to już dużo wiedziałem o dyskryminacji. Black Lives Matter znałem. Co się dzieje, potrafiłem innym wyjaśnić. Jak byłem młody, wiedziałem, że jest dyskryminacja, ale nie czułem powiązania między grupami. Stop, przewiń dwa zdania. Dzięki temu, że doświadczam dyskryminacji, mogłem wejrzeć w siebie. Mogłem zobaczyć, jak ona wygląda, że są pewne wspólne sprawy, a osoby słyszące tej perspektywy nie mają. Czy chciałbym się cofnąć? Raczej nie. Akceptuję życie takie, jakie jest. Czy chciałbym się cofnąć? Raczej nie. Akceptuję życie takie, jakie jest. Jeśli chodzi o podstawówkę i liceum, to chodziłem dla szkoły dla głuchych. Ruchy, gówniarzu, ruchy. Jak poszedłem do pracy, bo nie byłem bogaty, to wtedy zobaczyłem w pół, że słyszący stawiają przede mną mur. Proszę pójść tam. Dlaczego tam? Ja bym wolał tu. Nie. Pan musi pójść tam, tu, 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 tu. Za każdym razem musiałem walczyć o to, buntować się, żeby było po mojemu. Słyszący wtedy reagowali nieprzychylnie, robili niemiłe miny, rozmawiali między sobą fonicznie. Nie mogłem zrozumieć tego. To doświadczenie mnie uderzyło. Nie mogłem zrozumieć tego. To doświadczenie mnie uderzyło. Nie mogłem zrozumieć tego.
Musiałem się nauczyć, jak przezwyciężać bariery, których nie chciałem. Nie mogłem się zgodzić na to, że zawsze dostawałem gorszą pracę. Zobaczyłem, że dalej mogę działać, swoich praw się uczyć, że nie muszę być ciągle spychany na bok ze swoimi prawami. Ludzie wtedy zaczęli szanować mnie. Powinienem być równy według prawa, rozumiesz? Taka sprawa. Powinienem być równy według prawa, rozumiesz? Taka sprawa. Powinienem być równy według prawa, rozumiesz? Taka sprawa. W Warszawie życie wyglądało inaczej, w Legnicy było nudno raczej. Podzieliłem swoje życie, żeby na chleb zarabiać i tam być wśród słyszących, a z drugiej strony wciąż w środowisku głuchych działać. Podzieliłem swoje życie. Ludzie zaczęli mnie szanować, a niektórzy podejrzewać, że udaję, że nie jestem głuchy. Takie sytuacje, że robiłem coś, się rozglądałem. To był przypadek. Podejrzewali, że ich szpiegowałem. I tak naprawdę ich słyszę. Mówili mi, jesteś szpiegiem. W końcu ktoś zapytał, poszło echo, dlaczego udajesz głuchego? A jak wygląda głuchy? A jak słyszący? A ja rozglądający się, ciągle patrzący, tak samo jak wy. Cały czas słuchacie. Znacie to uczucie, czy nie znacie? Nauczyłem się, że w życiu twardym trzeba być i dalej iść, i dalej iść. Nauczyłem się, że w życiu twardym trzeba być. Poziom edukacji dla głuchych jest bardzo niski. Może widelce, talerze i nóżki. Są osoby głuche, słabo znają język polski. Przeczytać artykuł zapomnij i w pełni go zrozumieć. Na przykład była taka sytuacja, referendum w wyborach, to ja im wyjaśniałem, że wystarczy odmówić przyjęcia i pilnować, żeby zostało odnotowane na karcie w tabeli. Wiedzieli czy nie wiedzieli. Brak tłumaczenia na język migowy wszędzie, to tego dostępu nie będzie. Brak tłumaczenia na język migowy wszędzie, to tego dostępu nie będzie. Brak tłumaczenia na język migowy wszędzie, to tego dostępu nie będzie.
Ja dzięki studiom dużo rozumiem, też sporo czytam. Na studiach była taka sytuacja, że dostałem w zastępstwie innego tłumacza i bardzo się zawiodłem. Nie zapomnę tego, to było przedmiot rola kobiet w islamie. I kiedy chciałem zadać pytanie, tłumacz mnie nie rozumiał. Musiałem powtarzać i powtarzać. Tłumacz zaczął się śmiać. Wykładowca to słyszał, grać w tę grę czy nie grać. Proszę się skupić na tłumaczeniu. Wykładowca był muzułmaninem, a tłumacz świadkiem Jehowy. I cały czas te różnice przeżywał. Jeżeli tłumacz przychodzi do pracy, to jest przekaźnikiem informacji. Ma tylko tłumaczyć to, co jest mówione, stoi z boku. Tłumacz był w szoku. Tłumacz mnie zapytał, czy ja umiem pisać. Serio? Zatrzymaj i tu mnie wysadź. To jest ważne, żeby nie wrzucać nas wszystkich do jednego worka. Jesteśmy równi jak wy, sorka. Chciałem udusić tego tłumacza, la cucaracha, la cucaracha. Najważniejsze, żeby głuchy sam mógł wybrać tłumacza, do którego ma zaufanie. Jak ciepła i zimna woda w kranie. Chcesz pomagać głuchym, chcemy być samodzielni, a tłumacz to przekaźnik komunikatu w krawacie czy bez krawatu. Walczymy wszyscy o napisy dla głuchych, to jest podstawa dostępności. Te rzeczy, o które walczę, to rzeczy o równości. To jest podstawa dostępności. Te rzeczy, o które walczę, to rzeczy o równości. To rzeczy o równości. Yeah. Jestem głuchy, jestem gejem, podwójna dyskryminacja. Dużo głuchych jest nieświadomych, dlaczego tylko matka gotuje, a gdy ojciec przychodzi na stole, już gotowa kolacja. Coraz więcej kobiet wśród słyszących walczy o swoje prawa. Do głuchych wszystko dochodzi później. Brak dostęp, informacja. Mój brat i ja umiemy gotować, obrać ziemniaki i zrobić obiad. Ciekawe jest, że ksywy migowe to takie znaki, które mają niemigające osoby. Mój znak to jest śmietana, wygrana albo przegrana. Wszyscy mamy swoje przydomki migowe. I kobieta na przykład, gdy męża bierze, jego przydomek dostaje. Serio? Nie wierzę, serio. I dodaje tylko żona, żona tego, żona tamtego. Hierarchia, wiadomo, ona niżej niego. To, że miała swój znak migowy i on właśnie znika, ona staje się już tylko żoną z podręcznika. Ale ona przecież ma swoje imię. Poczekaj, nie mieszczę się w rymie i co? Nagle staje się tylko tytułem żony? Ona niewidoczna, a śledź za Słomy, ja nie wiem, kto to jest żona tamtego, pisane w cudzysłowie. Migowa dyskryminacja, panie i panowie. Jesteśmy przyzwyczajeni, że tak jest, a to nie jest okej, ale przez to doświadczenie podwójnej dyskryminacji mogłem zbudować swoją wrażliwość. Po śniadaniu jest czas kolacji. Teraz, kiedy pojawiła się niebinarność, dla mnie to od razu było zrozumiałe. Wiem, kim są te osoby. Szacunek, siła, solidarność. Szanuję i wiem, just one more thing. No misgendering, no misgendering. Dowiaduję się dużo o feminatywach. Dzięki temu jesteśmy bardziej równi. Seksizm? Nie warto. Jestem bardzo wyczulony na to. Jestem bardzo wyczulony na to. Czuję, że tego aktywizmu coraz mniej wykonuję. Skupiam się na pracy na uniwersytecie. Kiedyś tego było więcej. Zdecydowanie, wiecie? Jestem związany z aktywizmem głuchych, nie LGBTQ+. Oni mają swoich słyszących aktywistów, głusi, niedosłyszący minus. To oni potrzebowali wtedy tych osób działających w ich imieniu. Zawsze z boku, zawsze w cieniu. My ze słyszącymi aktywistami nie możemy się w pełni porozumieć. Oni nie migają, tylko mówią fonicznie. Migam to serio, nie ironicznie, więc ja im ufam, że oni w moim imieniu dobrze działają.
Dance in the sky, you and I dance till we're tired.
Wiadomo.
Oh, dance in the sky, you and I dance till we're tired, dance till we're tired.
Wiadomo, jeżeli doświadcza się ciągle dyskryminacji, buduje to odporność i siłę, odporność i siłę. O, gdy dorastałem, wszystko pozytywnie czułem, widziałem, że nie ma takiej dyskryminacji. Gdy ty suko, ty downie słyszałem, to mnie dotykało stale. A potem już z czasem, gdy mnie nazywali cioto, ty pedale itd., no to wtedy już miałem odporność i siłę, odporność i siłę. Przez lata słyszący chcieli dobrze, ale kompletnie nie o to chodziło, bo widzisz, w kwestii Sojusznictwa najgorsze już chyba było. Słyszący muszą wiedzieć, co głusi sami chcą. Aparaty słuchowe, rehabilitacja. Chcecie w naszym imieniu rację, ale to kompletnie nie to, czego my oczekujemy. To ma swoją nazwę. Autyzm, dyskryminacja głuchego. Najważniejsze, osoba słysząca. Dobrym sojusznikiem będziesz wtedy, gdy poznasz nasze potrzeby. Dobrym sojusznikiem będziesz wtedy, gdy poznasz nasze potrzeby. Cały czas brakuje w szkołach języka migowego. To jest dyskryminacja, hello. Chcemy przekazywać wiedzę w języku migowym. Wow, jak ją mamy przekazać bez języka migowego, koleżanko i kolego? I nie jestem wcale zdziwiony, że ten poziom edukacji wśród głuchych jest tak zaniżony. Potrzebujemy zmian w prawie pełnej dostępności informacyjnej. Dzięki niej możemy być samodzielni i samodzielne ma się rozumieć. Jesteśmy równi, gdy możemy się porozumieć. Dostęp, tłumacz, napisy, to nam daje samodzielność. Informacja znaczy niezależność. Nie musimy polegać na tym, że ktoś nam pomoże, coś wyjaśni, wskaże, czekaj, tylko drzwi otworzę. Chcemy tej samodzielności, zamiast charytatywnej pomocy, takich prawdziwych sojuszników szukać ze świeczką w nocy. Ja od razu wiem, czy ktoś mnie naprawdę wspiera, zachowuje się wobec mnie równo, słucha mnie, dyskutuje. Serio, nie żartuję. Nie żartuję. Często są takie sytuacje, że do telewizji na wywiad zaprasza się samego tłumacza. To wiesz, co to oznacza? Że gdy ten mówi, okej, przyjdę, ale z głuchym gościem, wtedy często dziennikarz reaguje, a to nie, dziękuję. Wtedy prawdziwy sojusznik powie, że bez głuchej osoby nie przyjdzie. I to jest dla mnie naprawdę postawa sojusznicza. Do końca historii słowa odliczam. Taka postawa oznacza, że głos osoby głuchej zostanie wypowiedziany, żeby zobaczyć głuchego, a nie tłumacza. Żeby ludzie w końcu zobaczyli, że osoba migająca to osoba głucha, a nie słysząca. W 2011 powstała ustawa Polska Rada Języka Migowego. Pytasz, co z tego? Dobre pytanie. W komisji sami słyszący. Serio, żadnego głuchego. Myślisz, że niechcący? Chcący. Podniosły się protesty, zaczęliśmy tam uderzać. I dwie osoby słyszące zrezygnowały. Same ustąpiły, tak chciały. Dwóch głuchych w ich miejsce zostało wprowadzonych. Nie jadam frytek niesolonych, czaisz? To tak jakby w Radzie Języka Polskiego zasiedli sami Japończycy. Już słyszę, jak jeden z drugim krzyczy, głusi sami mogli to zrobić. Ale już słyszący idą. Już się rozpychają, zostawiają głuchych w tyle. Byle do przodu, do przodu byle. Czy chciałbym się cofnąć? Raczej nie. Akceptuję życie takie, jakie jest.
Dance till we're tired, dance till we're tired. You and I dance in the sky. Dance till we're tired. You and I dance in the sky.